Cześć! Dziś mały unboxing i recenzja tokarki Proxxon FD 150/E. Ale to nie będzie typowy test, tniemy stalowe pręty na żyletki. Pokażę Wam, jak wykorzystać tokarkę w serwisie audio do bardzo precyzyjnej roboty, rozwiercania zanitowanych potencjometrów, przygotowania ich do konserwacji gwintowania i może tworzenia drobnych części do naprawy sprzętu audio. A więc zróbcie sobie kawę, rozsiądźcie się wygodnie, zostawcie kciuka w górę i koniecznie zostańcie do końca. Zanim przejdziemy do unboxingu, kilka słów wyjaśnienia. Przy serwisie sprzętu audio, szczególnie starszych amplitunerów czy wzmacniaczy, często trafiam na potencjometry, które są zanitowane. To nie są dzisiejsze potencjometry, które łatwo rozłożyć lub wymienić. Owszem, łatwiej jest wlutować nowy zamiennik, tak jak na przykład ten, i temat zakończony. Czasem taka operacja nie jest możliwa z uwagi na nietypową wartość, niestandardowy wałek, rzadki kształt. Potencjometry z polskiego amplitunera Merkury, na przykładzie których przetestujemy tokarkę, dziś są unikatowe i jak najbardziej warte odratowania. Stali widzowie kanału pamiętają, iż korzystałem z tokarki przy wcześniejszych naprawach, ale poza kadrem, no cóż, niestety praca przy niej kosztowała mi kilka bezcennych potencjometrów. Tak jak w tym przypadku gwintownik został w otworze gwintowanym i potencjometr, a w zasadzie ośka, jest do wyrzucenia. To był mój błąd, za który ponoszę odpowiedzialność. Przyczyn takich zdarzeń mogło być wiele. Bicie wiertła, tokarka nie trzymała osi i gwintownik podczas gwintowania potrafił ułamać się i zostać wewnątrz. Krótko mówiąc, to nie mogło się udać. Dlatego postanowiłem kupić bardziej precyzyjne urządzenia, które, mam nadzieję, spełni moje kryteria. Instrukcja, klucz, akcesoria, tokarka, uchwyt kolec centrujący. Pierwsze wrażenia po rozpakowaniu są bardzo pozytywne. Korpus jest to odlew aluminiowy, nie stalowy, ale solidny i sztywny. Kawał bloku. Precyzyjne oszlifowane prowadnice. Widzę, że jest regulacja luzów na saniach. Konik przesuwany z możliwością mocowania wiertła lub rozwiertaka, który zakupiłem dodatkowo osobno i zamontujemy dzisiaj, bo będzie nam potrzebny. Podziałki.
Bardzo czytelne i mikrometryczne. Mini tokarka posiada silnik z płynną regulacją. Tutaj możemy z tego rysunku dowiedzieć się, że napęd jest paskowy, bo widać tutaj są dwa koła. W zależności gdzie jest pasek założony, obroty pokazuje od 800 do 2800 lub 1500 do 5000 obrotów na minutę. Tutaj właśnie mamy te koła z paskiem. Co ciekawe, to mniejsze koło ma taką strukturę, jakby <laughs> było wykonane z drewna. Zresztą w dotyku tak samo. A po wewnętrznej stronie osłony kół znajdują się rekomendowane prędkości dla konkretnego materiału. Po drugiej stronie mini tokarki praktycznie nic ciekawego nie mamy, poza tabliczką znamionową. Z tabliczki możemy się dowiedzieć, iż ten egzemplarz został wyprodukowany w 2024, a także moc silnika wynosi 100 W. Tu są takie klucze właśnie do tego imadełka tokarskiego, a tutaj zakładam, że są uchwyty do pokręteł. Ok, rączki od pokręteł zostały zamontowane. Fajnie to wszystko pracuje, bardzo leciutko. Teraz, żeby zamontować tutaj jakieś wiertło lub gwintownik, no to będzie potrzebny jakiś uchwyt. I tak jak wspominałem wcześniej, zakupiłem dedykowany uchwyt do tej wiertarki. Powiem Wam szczerze, że tak na to patrzę. Tu jest oś, tu jest sam uchwyt i z tego co widzę, to po prostu się wciska. Nie wiem, zawsze miałem wrażenie, że przy takich precyzyjnych uchwytach ta oś ma tutaj nagwintowany otwór i od tej strony wkręcamy śrubę, żeby to się wszystko trzymało. Tu widzę, że jest w środku stożek i to się wciska i tyle. Ciekawe. Aczkolwiek teraz wcisnąłem leciutko i nie czuję jakoś specjalnie luzów. Tu jeszcze mamy informację, jakie wiertła jesteśmy w stanie zamocować w tym uchwycie, a mianowicie wiertła od 0,6 do 6,5, także wow. No i powiem Wam, widzę pierwszy problem. Mianowicie próbuję zamontować ten uchwyt wiertarki, no i on taki jest. Chcę tutaj się, można powiedzieć, zablokować. Natomiast tak jak wspominałem wcześniej, razem z wiertarką doszedł taki kolec. I on tutaj z tyłu, jak widzicie, ma otwór. Ten uchwyt wiertarski nie ma. Ośki są tej samej średnicy i można powiedzieć długości, także to nie ma problemu. Natomiast jeżeli chodzi o ten kolec, to on tutaj naprawdę ciasno wchodzi i mogę przesuwać, tak jak widzicie, cały konik. Także nie pozostaje mi nic innego, jak wykonać centryczny otwór w tym wałku. Troszeczkę to jest śmieszne, no bo kupiłem oryginalną część, tak jak widzicie, do FD150E.
I teraz, żeby wykonać ten centryczny otwór, <laughs> muszę mieć tokarkę, żeby wymierzyć idealnie równo na środeczku, zapunktować, no i wtedy wykonać otwór. Tak, jak spojrzymy tutaj w środek konika, to tak jak widzicie, jest tam taki trzpień, który wchodzi w oś elementu i tam on się właśnie blokuje.
A few moments later.
Ok, naprawiłem błąd panów z Proxxonu. Nawierciłem tutaj otwór. Otwór średnicę wziąłem z tego elementu, który jest dostarczany razem z tokarką. Tutaj był fabrycznie, tu musiałem nawiercić i teraz pasuje prawidłowo i nie chce wyskoczyć, nie chce wyjść. W związku z tym teraz dopiero możemy rozpocząć testy tokarki. A test tokarki przeprowadzę na wspomnianych wcześniej potencjometrach od Merkurego. Potencjometry są, tak jak widać, fabrycznie zanitowane. Muszę ten nit usunąć, aby dostać się do środka. Ktoś wspomniał w jakimś komentarzu wcześniejszym, że wystarczy wrzucić te potencjometry do myjki ultradźwiękowej, zostawić na jakiś czas, wyciągnąć i będą pracowały poprawnie. Być może, że taka metoda jest skuteczna, poza faktem, że być może wyczyści tutaj te ścieżki, wypłuka nam też smar spowalniający. Ja nie będę szedł tą drogą myjki, dlatego też zaraz zamontuję potencjometr do imadła tokarki i rozpoczniemy proces. Zakleszczanie tutaj imadła wygląda troszeczkę inaczej. W przypadku jego starszych braci jest taki klucz, który wkłada się w odpowiednie gniazdo i kręcąc one się automatycznie zakleszcza. Natomiast w tym wypadku należy wsadzić takie dwa trzpienie, przesuwając góra lub dół, szczęki od imadła się zakleszczają lub rozszerzają. Potencjometr został zamontowany w imadle. No i kolejny babol, który zdążyłem zauważyć teraz. Przy dociąganiu posuwu konika, aby nam się podczas nawiercania nie cofnął. Zobaczcie, co się dzieje. Frez, jak widzicie, ucieka, jest dociągnięty, luźny. Frez ucieka z centralnego punktu i automatycznie otwór nawiercany nie będzie centryczny. Ja używam do rozwiercania, tak jak wspomniałem wcześniej, frez czołowy. Rozpoczynamy, ustawiłem na minimalne obroty, w tym przypadku 800. Uruchamiamy. Tutaj nit jest bardzo niewielki, w związku z tym dużo pracy nie potrzeba.
Ok, nit mamy ścięty, więc teraz czas na nawiercanie otworu oraz późniejsze je gwintowanie. Jeszcze tak przy okazji, po wyciągnięciu wałka tutaj jest sucho jak pieprz, zero smaru, nic, nie klei się. Wałeczek został zamontowany w imadle. Sprawdzam, czy pracuje centrycznie. Teraz podsuwamy sobie konik, delikatnie go blokujemy tym razem. Ja używam do gwintowania gwintownika 1.6. Niestety ta tokarka nie oferuje niższej prędkości niż 800 obrotów. No do gwintowania to się nie nadaje, a tak to będę musiał po prostu ją ręcznie obracać. Konik jest tutaj całkowicie odblokowany luźnie. Wałek został nagwintowany. Teraz przetestujemy małą śrubeczką 1.6. I tak jak widać, śrubeczka się ładnie wkręca. W związku z tym mamy gotowy element do dalszej obróbki, a w zasadzie do konserwacji oraz późniejszego złożenia. Tutaj oczywiście od góry przychodzi podkładka, ale to teraz nieważne jest. Tak jak widać, plan się powiódł. Udało się otworzyć potencjometry precyzyjnie i bez żadnych strat. Wszystko dzięki tej małej, ale całkiem sprytnej tokarce. Jak na razie jestem zadowolony z jej pracy. Gdybym miał się do czego przyczepić, to jedynie do tego, że minimalne obroty mogłyby być niższe przy precyzyjnych elementach. To robi różnicę jednak. Oczywiście bardzo bym chciał mieć w posiadaniu model wyższy, PD250E. Oferuje więcej funkcji, w tym właśnie niższe zakresy obrotów. Posuw automatyczny, no ale jego cena to już ponad 1,5 razy więcej niż w przypadku FD150E. Mimo to osiągnąłem dokładnie to, czego potrzebowałem, więc możemy śmiało przejść do podsumowania. Czy Proxxon FD150E sprostowała zadaniom, które przed nią postawiłem? Przejdźmy przez kluczowe kryteria, które zadecydowały o jej wyborze i sprawdźmy, jak wypadła w praktyce. Precyzja? No jak najbardziej. Tokarka trzyma oś i chirurgiczną dokładność. Żadnych ucieczek, żadnych niespodzianek. Poza małym odstępstwem, jak dociągamy tą dźwignię i blokujemy posuw konika, cały konik delikatnie ucieka nam tutaj w lewą stronę. Stabilność, jak dla mnie rewelacja. Wrzeciono kręci się bez najmniejszego bicia, to daje pewność, że każdy element obrabiany jest równo i bez ryzyka uszkodzeń. Powolne, kontrolowane obroty.
No i tutaj niestety pojawia się zgrzyt. Mianowicie obroty są trochę zbyt wysokie, co przy bardzo delikatnych pracach, jak rozwiercanie cieniuteńkich tulejek czy praca z nicami, może być problematyczne. Sztywność konstrukcji jak dla mnie jest bardzo dobrze. Pomimo że tokarka jest niewielkich rozmiarów, posiada solidną, sztywną budowę, a luzy są praktycznie niezauważalne. Daje to dużą kontrolę i precyzję, nawet przy bardziej wymagających operacjach. Moc? W sam raz. Nie odczułem jakoś specjalnie podczas <laughs> wiercenia w tulejkach aluminiowych spadku obrotów, aczkolwiek nie jest to potwór do stali nierdzewnej, ale bardziej do precyzyjnego toczenia, gwintowania czy rozwiercania. Moc absolutnie nie brakuje. Kompaktowość? No jak dla mnie to jest ogromny plus. Urządzenie jest na tyle małe, że mieści się w niewielkim warsztacie, tak jak na przykład mój, no ale jednocześnie daje pełnoprawne możliwości pracy. W związku z tym nie potrzebujemy tutaj wielkiej tokarki do prac. Proxxon FD150 to w zasadzie sprzęt dla tych, którzy wiedzą, po co to mają, nie dla grubych stalowych prętów, za to dla mnie jest idealna do toczenia precyzyjnego, rozwiercania, gwintowania, napraw audio czy mikromechaniki. Czasem nawet przyda się do założenia polerki i wypolerowania przełączników czy gałek od sprzętu audio. W moim warsztacie już ratuje niektóre unikatowe części i za to, jak dla mnie, duży plus. Dziękuję za oglądanie. Jeśli macie pytania, piszcie w komentarzach. Dajcie znać, czy sami używacie podobnych sprzętów. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Łapka w górę bardzo pomaga. Dzięki i do zobaczenia.